Witajcie, kochane kreatywne dusze, w kolejnej części dotyczącej świadomej sprzedaży, w której będziemy mówić o komunikacji marketingowej. Jak już wiemy, co sprzedajemy i komu, to trzeba się zająć tym, w jaki sposób przekazać informacje odnośnie naszego dzieła, czy odnośnie też naszych usług, które oferujemy. A ponieważ chcemy zrobić to w sposób właśnie świadomy, więc powinniśmy wiedzieć, że musimy jak najlepiej poinformować tą drugą stronę o tym, co oferujemy, co chcemy przekazać, jaką energię, jakiej jakości. I te całe publikacje, które znajdziecie na stronie Energy Design, właśnie temu służą, żebyście wiedzieli, co robicie, co tworzycie i z jakiej jakości energią, tak żebyście potem mogli też świadomie poinformować osoby, które mają być odbiorcami Waszych dzieł, czy osobami, które na przykład, którym będziecie czytać aurę. Tak, żeby one też wiedziały, że Wy przestrzegacie na przykład pewnych protokołów i dbacie o tą, powiedziałoby się, ochronę energetyczną każdej ze stron. Ale tą całą komunikację marketingową też chciałabym, żebyście przemyśleli pod swoim kątem, tego, z czym się dobrze czujecie. To będzie też uzależnione od tego, jak głęboko wchodzicie w tematy energii, jak bardzo chcecie się pozycjonować w tej niszy energetycznej, bo może się zdarzyć, że jeszcze na ten moment nie do końca będziecie się z tym czuć komfortowo. Mam nadzieję, że wiedza, zrozumienie pomoże Wam w tym, żeby nabrać w tym pewności. Natomiast zdaję sobie sprawę z tego, że to może nastąpić dopiero z czasem. I pamiętajcie, żeby słuchać swojego wewnętrznego ja odnośnie tego, w jakim kierunku chcecie podążać i jakimi krokami. Dlatego przygotowałam Wam tutaj takie rozróżnienie na takie wersje. Powiedzmy ta wersja minimalistyczna, która mogłaby polegać po prostu o, na informacji, o oczyszczaniu i najlepszym przeznaczeniu Waszych dzieł, gdzie byłaby ona wpleciona w tekst bez wnikania w ogóle jakoś w temat energii. W dalszych częściach będziemy się bowiem uczyć też o energiach w materiałach, w jaki sposób je oczyszczać i tak dalej, więc może to nie mieć w ogóle nic wspólnego, żadnych słów powiązanych z tematem energii czy duchowości. I może być niejako taką sugerowaną, prostą instrukcją obsługi naszego dzieła. Kolejny stopień to y, informacja o naszych intencjach, o przeznaczeniu, też znowu bez jakichś tam większych wyjaśnień tych energetycznych. Natomiast y, myślę, że też fajnie jest przeczytać klientowi, z jakimi intencjami tworzył swoje dzieło. Nawet jeżeli klient może to uznać po prostu jako jakąś taktykę, <laughs> że tak powiem, marketingową, to z naszej strony my wiemy, że Przekazujemy właśnie te intencje dalej. Chcemy się podzielić tym, z jakimi intencjami tworzyliśmy. I tak samo tutaj powielamy, że jeśli chodzi o podstawową informację o oczyszczaniu naszego produktu. Kolejna wersja to jest ta trochę rozwinięta, gdzie jeszcze dodatkowo możemy wspomnieć o korzystaniu z pewnych pryncypiów energii do tworzenia naszego dzieła. Możemy powiedzieć, że właśnie bazowaliśmy na przykład na wiedzy, którą zdobyliśmy w trakcie kursu Energy Design, czy zgodnie z świętą geometrią, czy zgodnie z nauką na przykład o kolorach. I możemy też wymienić ileś tam różnych źródeł, z których korzystamy, żeby się zainspirować do stworzenia takiego dzieła. Natomiast w naszej komunikacji tutaj jeszcze jest taki główny nacisk, powiedziałabym, na rękodzieło i to, że jest to ręcznie stworzone, ale z takiego punktu jeszcze trochę przyziemnego. I najbardziej otwarta, bym powiedziała, komunikacja marketingowa już mocno nas pozycjonuje właśnie wśród tej grupy osób, które są z duchowością jakoś powiązane i są świadome, że oferujemy właśnie nasze dzieła i usługi powiązane z energiami, że my jesteśmy tego też świadomi, że posiadamy pewną wiedzę, posiadamy też umiejętności i staramy się jak najlepiej dopasować dzieło do konkretnej osoby i jej indywidualnych potrzeb. Bądź też z zaznaczeniem w przypadku takich produktów, które najpierw stworzyliśmy, właśnie z rozpisaniem tych energii, które są najbardziej powiązane z naszym dziełem. Pewnych emocji, pewnych myśli, które są wzmocnione właśnie przez nasze dzieło. I taką naszą komunikację marketingową powinniśmy zawrzeć na stronie naszego produktu. Na takiej stronie sugeruję, żeby opisać sposób i proces wykonywania. Jeżeli to jest dzieło już, które stworzyliśmy, czy są tam opcje na zamówienie, w jaki sposób tworzymy. Jeżeli na przykład tworzycie własne rytuały wokół tego, jakiej muzyki słuchaliście w trakcie, czy jakimi energiami się otaczaliśmy. Na przykład mogliście równie dobrze tworzyć na przykład na łonie natury. I to też będzie coś, co będzie bardzo ważne dla osoby, która jest świadoma. A dla osoby, która jest nawet nieświadoma, może być po prostu czymś przyjemnym, innym do przeczytania niż standardowe formułki przy produktach. Także wiecie, można też o tym pomyśleć. Oczywiście to powinny być rzeczy, które są prawdziwe. Nie wymyślajcie czegoś, czego rzeczywiście nie zrobiliście czy nie robicie. Kolejna sprawa to jest pewien kwestionariusz. Jeżeli macie własną stronę internetową i jest opcja właśnie tej personalizacji, to fajnie stworzyć taki kwestionariusz, ankietę czy umówienie na spotkanie, jeżeli to ma być bardziej jeszcze spersonalizowane, że potrzebna jest ta zgoda na badanie jako ta dodatkowa opcja obsługi.
I, i to bym dodała po prostu jako załącznik kwestię, jak chcecie prowadzić interakcję z, tą, z tym klientem, tak? Bo jedne osoby czują się dobrze przy spotkaniach, inne mniej. I zarówno to może być po Waszej stronie, jak i po stronie klienta. Także też trzeba byłoby się nad tym zastanowić, w jaki sposób to mm, przeprocesować. Kolejna sprawa to właśnie te intencje, przeznaczenie, czyli zarówno to, z jakimi wibracjami tworzyliście, jaką osobę sobie wyobrażaliście, ale też w którym miejscu się najlepiej sprawdzi, przy jakiego typu sytuacjach i tak dalej. Tu jest też na pewno bardzo dużo różnych opcji w zależności od typu rękodzieła, które tworzycie i będziecie wiedzieć też najlepiej, co tutaj zawrzeć. Kolejna sprawa to też pewne przeciwwskazania i to mogą być zarówno właśnie jeśli chodzi o te pomieszczenia, miejsca na ciele też mo- mogą być pewne niewskazane ze względu na tą energetykę, ale również bym powiedziała do typów pewnych osób, bo jeżeli ktoś na przykład jest nadpobudliwy, to dla niego może nie będzie zbytnio rekomendowane jakieś dzieło, które jest w kolorze czerwonym. Dla niego może bardziej jakieś w niebieskich odcieniach, takie bardziej uspokajające albo zielone. Więc takie um, wskazówki dla klienta myślę, że też warto sobie zawrzeć i on też się wtedy zreflektuje nad sobą, czy ja jestem bardziej w tę stronę, czy w tamtą. To jest też bardzo ważne, co możemy przekazać, taką inspirację dla innej osoby, żeby zastanowiła się nad samym sobą i w których energiach ta osoba się dobrze czuje. Kolejna sprawa to oczywiście to oczyszczanie, pielęgnacja naszego dzieła. W jaki sposób osoba powinna zadbać o energetykę tego dzieła, albo nawet możemy powiedzieć nawet pod tym kątem fizycznym, żeby o niego dbać. No i to co ważne, to nie powinniśmy używać żadnych sformułowań typu leczenie, uzdrawianie, działanie lecznicze. Niestety są to zwroty, które nadal są przypisane tylko do oficjalnej działalności medycznej, więc też nie powinniśmy używać takich stwierdzeń. I kolejna sprawa to też nie na każdego tak samo zadziała dane dzieło. Dużo jest uzależnione od indywidualnych energii. Niektórzy mają bardzo duże blokady, a najważniejsze, jak wiemy, jest pryncypium mentalizmu, czyli to, w co osoba wierzy. Jeżeli ktoś jest zablokowany i nie wierzy w takie rzeczy, to nawet jak będą one przed nim, to niestety nie pomogą. Więc przede wszystkim osoba musiałaby być otwarta na to, że takie leczenie może jej pomóc, że taka, taka forma inna poprzez dzieło leczenia mogła być pomocna. A wskazuje na to też ze względu na, na wiele takich przykładów wśród artystów, powiedziałabym takich najwyższych, gdzie właśnie ich dzieła miały takie właściwości lecznicze, mają nadal, istnieją.
Ludzie potrafili przychodzić na wystawy i po prostu siedzieć, oglądać i w trakcie oglądania, wpatrywania się takiego, wiecie, takiego wręcz hipnotycznego w dane dzieło, potrafili się uzdrowić z przeróżnych rzeczy, takich, które twierdzi się, że, że są nieuleczalne. Temat można zgłębić, zachęcam serdecznie, żeby też nabrać trochę pewności i takiego poczucia, że bez oczekiwań oczywiście, bez oczekiwań, właśnie dlatego bym nie projektowała na kogoś, żeby miał jakieś oczekiwania tutaj lecznicze wobec produktu. Natomiast może się tak zdarzyć, może się tak zdarzyć, że Wasze dzieła, które będą rzeczywiście z czystej, bezwarunkowej miłości tworzone, będą miały w sobie taką jakość energii, która będzie w stanie harmonizować ludzi. Natomiast, no mówię, pamiętajmy, że robimy rzeczy bezwarunkowo i bez tego oczekiwania rezultatu, z czystością i wtedy może się, mogą się okazać pewne cuda. No bo jak nie oczekiwaliśmy, a się nagle wydarzyło coś tak pięknego, to inaczej tego nazwać nie można. Także pamiętajmy, że cuda się przydarzają. Ja tego doświadczyłam też wielokrotnie, o czym wspominam na moim kanale Dla Duszy. I wiem, że, że pewne rzeczy potrafią zaskoczyć w piękny, niespodziewany sposób. Natomiast nie, obiecu-, nie obiecujmy nikomu niczego i skupmy się na tej wartości takiej wizualnej, na przykład naszych produktów, na doznaniach zmysłowych, tak żeby nikogo tutaj nie wprowadzać potencjalnie w błąd, czy żeby nie przyciągać niefajnych istot do naszego spektrum. I tak przygotowałam Wam przykładową komunikację i zachęcam Was do tego w kolejnych zadaniach też, żebyście stworzyli sobie taką przykładową komunikację. I możemy powiedzieć, że ten produkt został stworzony z intencją podniesienia samooceny, wzmocnienia poczucia siebie, pewności siebie i chęci do działania. Szczególnie będzie wskazany do noszenia, kiedy czujemy się w niższych wibracjach lub nie mamy motywacji do realizacji naszych planów. Nie jest to produkt leczniczy, skonsultuj się z lekarzem, jeżeli czujesz się w stanach depresyjnych. Bo też pamiętajmy, że nie możemy rekomendować naszego dzieła jako jedyne remedium na jakieś dolegliwości, również w tym dolegliwości psychiczne i to warto podkreślić. Ale jak jesteśmy już przy temacie komunikacji, to też trzeba zaznaczyć, że ważne będzie nasze przedstawienie siebie. Teraz już rozumiecie, że jesteście połączeni ze swoim dziełem, więc jesteś, wasza energia jest w tym dziele i to będzie ważne, żeby klient też mógł Was poznać. Tylko zaznaczam tutaj, że niekoniecznie chodzi o to, że mamy teraz się dzielić całym naszym życiem prywatnym, na przykład na social mediach, Tylko żeby to było w granicach naszego poczucia, dobrego samopoczucia, bo kiedy przekraczamy granice tego, co my rzeczywiście czujemy, no to się pojawiają różne też niefajne emocje w związku z tym. My się mamy z tym dobrze czuć i to ma rzeczywiście wyrażać nas. Jeżeli ktoś jest osobą, która jest raczej y, typem samotnika i uwielbia się właśnie reflektować sama ze sobą, to dlaczego nie? I to też warto po prostu napisać. Uwielbiam spędzać czas sama ze sobą, kontemplując i w międzyczasie tworzyć. I tworzyć na przykład z połączenia z naturą. Tak jak widzicie, ja też nie lubię na przykład nagrywać siebie, żebym ja na przykład mm, dominowała ten przekaz, bo nie chcę skupiać na sobie takiej uwagi. Chciałam, żeby przede wszystkim osoby się skupiały na treściach, które przekazuję. Ale zdaję sobie sprawę z tego, że to ja przekazuję, dlatego nie robi tego jakiś A I, <laughs> nie jest to nagranie jakiejś sztucznej inteligencji, tylko jest to nagranie moje. A przy okazji możecie poczuć moją energię przez mój głos. Swoją drogą to, co słyszymy, właśnie muzyka, tak samo te wibracje, jeszcze lepiej oddają tak naprawdę nas samych, niż na przykład pokazanie swojego zdjęcia. Jest to też mega fascynujący aspekt. Także zastanówcie się, w jaki sposób wy byście chcieli wyrazić siebie, jeśli chodzi o przedstawienie siebie, i dajcie się poznać. To nie znaczy, że musicie cały czas postować siebie, natomiast żeby było jakieś miejsce, gdzie ktoś może poznać Was. I Was nie tylko w kontekście tym tutaj pracy twórczej, ale w ogóle Was, jeśli chodzi o człowieka, o Wasze wartości, o to, co lubicie robić, jak lubicie robić, a być może opisać też siebie właśnie pod kątem takim energetycznym. W jakich energiach Wy się lepiej czujecie. I, i co jeszcze mogłam polecić do takiego lepszego samopoznania się, jeśli chodzi o energię, to jest astrologia. I też zachęcam na, na kanale moim Dla Duszy. Też mówiłam trochę o różnych narzędziach. Tworzę też inne publikacje dotyczące właśnie tych różnych narzędzi, tak żeby się lepiej poznać, jakby zrozumieć, z jakimi programami, że tak powiem, przyszliśmy tutaj, kiedy brakuje nam jakby tej umiejętności wyrażenia w odpowiedni sposób. Potraktujcie to jako taką inspirację i przekażcie to, co chcecie rzeczywiście przekazać w taki sposób energetyczny. Ja wiem, że na, na kanałach międzynarodowych zdarza się, że osoby wręcz pokazują swoje na przykład grafy Human Design, przedstawiają, jakie są ich mocne strony, jakie są ich talenty właśnie dzięki tym narzędziom astrologicznym. Także jest to taka też praktyka gdzieś w tych anglojęzycznych publikacjach.
Ale nie twierdzę, że jest to najlepsza opcja, ponieważ są to tam e, hmm, też bardzo dużo takich wrażliwych danych, powiedziałabym, na nasz temat. Tam niekoniecznie są też y, tylko takie pozytywne rzeczy, często są też te negatywne. I jeżeli jest, jest, czujemy się już na takim poziomie, gdzie przerobiliśmy swoje lekcje i wyprostowaliśmy, jakby doprowadziliśmy do harmonii te energie, które nie były dobrze zorganizowane, a były nam zaprogramowane od początku, no to yy, wiecie, może też wprowadzać trochę w błąd osobę odnośnie naszego obecnego stanu energetycznego. Natomiast jest to ciekawy nurt, ciekawa inspiracja. Podrzucam Wam, jeżeli ciężko Wam jest powiedzieć o sobie, czy powiedzieć o swoich talentach, w czym jesteście mocni, yy, brakuje Wam tej pewności siebie, to być może spoglądając właśnie na swoje różne wykresy astrologiczne, przekonacie się do tego, że rzeczywiście takie talenty posiadacie. Ja jestem jak najbardziej za tym, żeby wzmacniać ludzi w ich mocnych stronach i żeby były one tym punktem wyjścia, który też potem będzie w stanie harmonizować te wszystkie inne aspekty, które tam można nazywamy cieniami, ale dopiero z tej pozycji naszej mocy, mocy serca, z bezwarunkowej miłości. I tak ostatni tutaj punkt, chciałam Wam pokazać też taką przykładową komunikację siebie, jakiejś tutaj wyimaginowanej osoby. Jestem Kasia, pasjonatka malowania i świadomego tworzenia dzieł pod ich docelowych odbiorców. W tym celu korzystam z wiedzy i narzędzi, sprawdzając energię osoby, a następnie dopasowując indywidualnie kreację. Najchętniej pogrążam się w swojej pracy artystycznej, chodzę na spacery, gdzie inspiruję się naturą i jej kolorami. Jeśli czujesz, że chciałabyś, chciałbyś, żebym dla Ciebie namalowała, napisz do mnie. I ta Kasia, którą ja czułam, to jest bardzo taka skryta osoba, która raczej z ludźmi specjalnie interakcji nie lubi mieć. Dla pewnych osób może wydawać się wręcz oschła. Ona po prostu niekoniecznie lubi te interakcje, natomiast ma jak najbardziej cudowne serce, które chce też pomagać swoimi umiejętnościami innym ludziom. Uwielbia malować właśnie i uwielbia być na tym łonie natury i tam się, tam się raczej regenerować i wracać do siebie. Także kochani, zastanówcie się nad tym, jak Wy możecie siebie opisać. Możecie też wspomnieć o tym, z jakimi energiami zwykle tworzycie, z jakimi intencjami i tak dalej, i tak dalej. Nie ograniczajcie się do tego, co tutaj przedstawiłam na tym przykładowej komunikacji, bo ona jest też dość krótka. Chciałam, żeby się zmieściła na slajdzie na tyle, ile mam miejsca i dość dużymi literami. Także też się nie ograniczajcie, jeśli chodzi o tutaj na przykład rozdziały. Możecie zrobić kilka takich akapitów, takich działów zatytułowanych jakoś o różnych Waszych pasjach, o różnych aspektach Waszych, które dadzą temu odbiorcy, klientowi właśnie taki ogląd na Was, na Waszą energię.
Fajnie się przy tym pokazać, pokazać się jako właśnie taka pozytywna, uśmiechnięta osoba. A jeśli na przykład nie lubicie się pokazywać, tak jak ja, możecie nagrywać swój głos i też opowiedzieć na przykład o sobie. A jak nawet tego nie lubicie robić, to zawsze może zostać ten tekst. I właściwe osoby, które poczują to, poczują Was w tej treści, też, też Was znajdą i też do Was dotrą. Także spokojnie, każdy niech zrobi to, co czuje. Najważniejsze, żeby to, powiedziałabym, szło z Waszego serca. Czyli jak piszecie o sobie, to żeby to też było czymś, co wychodzi z Waszego serca, z tego, co Wy czujecie o sobie i z najlepszymi intencjami. Ale też nie na zasadzie jakiegoś przekolorowania siebie, tylko rzeczywiście, żeby zarezonowało z właściwą osobą, która czuje podobnie, której odpowiadają takie energie. I to mocno zahacza, słuchajcie, o temat kochania siebie, pokochania siebie takim, jakim jesteście. Każdy z nas jest wyjątkowy, unikatowy poprzez tą właśnie różnorodność naszych energii, a nie to, że my staramy się dopasować do tego, jakie jest na przykład główne oczekiwanie klientów. Skupmy się na tych osobach, które, które rzeczywiście będą też to czuły, czuły nas. To tak jakbyśmy spojrzeli na tą piękną łąkę kolorowych kwiatów, każdy inny, każdy przepiękny, każdy przepiękny. I my jesteśmy na tej łące i to jest cudowne, że każdy kwiat jest unikatowy, każdy piękny, którego byśmy nie wzięli, jest cudowny. I absolutnie nie ma potrzeby tego, żebyśmy teraz się przekolorowywali, każdy z nas indywidualnie, tylko po to, żeby wyglądać jak? Wyglądać jak to, co ktoś tam gdzieś niby oczekuje od nas. I nie ma też potrzeby tego, żeby ktoś się miał wyróżniać bardziej, bo każdy jest po prostu inny. I jest miejsce na tej łące dla każdego. I przez to ta cała łąka też wygląda cudownie, jako całość. I tym sposobem chciałam wysłać Wam bardzo dużo mocy, wsparcia dla Waszej mocy, którą sobie macie, tej Waszej właśnie unikatowości, żebyście nabrali pewności siebie, odnośnie siebie. Bo to, z czym się spotkałam najczęściej właśnie wśród rękodzielników, to bardzo niska samoocena niestety i zaniżanie tej swojej wartości. I to właśnie próbowanie dopasowania się do, do oczekiwań innych, do tego, co inni robią, bo im się sprzedaje, bo coś tam. I to są przeróżne programy, których musimy się wyzbyć.
Jeśli czujecie, że chcecie też się w to bardziej zagłębić, zagłębić w siebie, to polecam właśnie, żeby zerknąć też na ten mój drugi kanał Dla Duszy i tam omawiam te tematy właśnie bardziej związane z pracą nad samym sobą. Jak dojść do tego stanu, kiedy czujemy się po prostu świetnie sami ze sobą i nie mamy potrzeby ani jakiegoś konkurowania, ani dorównywania do kogoś, ani zmieniania się, żeby komuś było lepiej. Przynajmniej jeśli chodzi o takie energie, tutaj mówię charakterystyczne, a nie, nie szkodliwe. W każdym razie yy, przesyłam Wam dużo pozytywnej mocy. Wiem, że dacie radę. Jesteście na wspaniałej drodze. Cieszę się, że dołączyliśmy do siebie, że połączyliśmy się gdzieś na tej drodze. Ja w Was wierzę mocno, nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć te piękne dzieła, które tworzycie. Jak będzie ich jeszcze więcej na naszym rynku tak zwanym, jak już tutaj mówimy trochę biznesowo. I jak świadomość nas wszystkich będzie się dzięki temu podwyższać. I, i zarówno nasz tutaj artystyczne dusze, kreatywne dusze, tak samo po drugiej stronie tych klientów, którzy też może, że tak powiem, zajarają się tematem i też będą chcieli coś potworzyć, bo każdy z nas ma ten potencjał w sobie i jest miejsce dla każdego, jeśli każdy z nas znajdzie tą swoją unikatowość. I tego Wam, kochani, życzę serdecznie. Niech kreatywna moc będzie z Wami. Ściskam Was z całego serca. Dla Was Aga.